Cześć. Upalne lato, gorąco. Idealne warunki dla pewnego szkodnika. Dzisiaj porozmawiamy chwilę o przędziorku. W naszych uprawach możemy natknąć się na dwa główne typy przędziorka. Jest to przędziorek chmielowiec i przędziorek szklarniowiec. Także za chwilę postaram się nieco bliżej opisać Ci te szkodniki. Jak żyją, czym się odżywiają, przede wszystkim jak możemy je zwalczać, no i jaki jest cykl życia takiego szkodnika. Także zapraszam. Przędziorki lubią gorącą i suchą pogodę, dlatego można je znaleźć w środku lub pod koniec lata. W rzeczywistości uważa je się za jedne z najbardziej niszczycielskich szkodników, jakie możemy spotkać w naszym ogrodzie, no i przede wszystkim jakie mogą zaatakować nasze pomidory. Sam szkodnik jest prawie niemożliwy do zobaczenia, więc musisz wypatrywać pierwszych oznak, które on pozostawi. Innym powodem, dla którego trudno go zauważyć, jest to, że przędziorek lubi być poza bezpośrednim światłem słonecznym, więc zwykle chowa on się po spodniej stronie liści. Na początku na liściach możesz zauważyć drobne, białe lub żółtawe plamki, a czasem nawet i dziurki. Z czasem, gdy obserwujemy liście pomidorów z pewnej odległości, liście wydają się jakby mienić lub być srebrzyste. Jest to ważna wskazówka. W miarę jak populacja będzie się rozrastać, można będzie zauważyć jedwabiste pajęczyny wokół łodyg oraz wokół liści pomidorów. Następnie, gdy inwazja jest już naprawdę poważna, można zauważyć pajęczynę, która pokrywa całe niemalże rośliny. Przędziorki żywią się tkankami roślin, dlatego liście, które zjadają, z czasem ulegają przebarwieniu. Tutaj mamy odpowiedź, skąd są właśnie te białe i żółtawe plamki. Podobnie jak w przypadku każdego poważnego problemu ze szkodnikami, jeśli nie jest on leczony przez długi czas, może być śmiertelny dla Twojej rośliny. Dlatego najlepiej jest zacząć leczyć swoje rośliny tak szybko, jak tylko zauważysz, że coś się z nimi dzieje niepokojącego. Jeśli wykryjesz przędziorki wystarczająco wcześnie, możesz spróbować spryskać łodygi oraz liście za pomocą węża ogrodowego. Następnie możesz spryskać rośliny olejkiem neem, który jest naturalnym pestycydem. Ponadto przędziorki nie lubią oprysku z czosnku, mięty, tymianku, a także z wyciągu z ostrych papryczek. Zabieg należy powtarzać mniej więcej co siedem dni, aż do całkowitego wyeliminowania zagrożenia.
Jeśli inwazja jest poważna, należy zastosować silniejszy środek, taki jak na przykład Siltag czy Ortus. Osobiście poleciłbym Ci Siltag, bo ma szersze spektrum działania. Dobrym rozwiązaniem będzie również usypanie okręgów z ziemi okrzemkowej wokół pomidorów. Stanowi ona naturalną barierę nie do przejścia dla przędziorków. I tu ważne jest, żeby ten okrąg łączył się ze sobą, żeby nigdzie nie było żadnej przerwy. W walce z przędziorkami wspomogą nas również owady, takie jak chociażby biedronki, larwy złotooków i pluskwiaki kolczaste. Pamiętaj jednak, że zastosowanie środka chemicznego wpłynie również na populację tych pożytecznych owadów. Teraz krótko omówimy cykl życia przędziorka. Cykl życiowy przędziorka obejmuje składanie jaj, po których następują cztery aktywne stadia rozwoju. Jest to larwa, dwa stadia nimfy i na końcu osobnik dorosły. Między każdym z aktywnych stadiów występuje okres spoczynku. Rozwojowi przędziorka sprzyjają gorące i suche warunki. Minimalna temperatura dla niego to dziesięć stopni Celsjusza, optymalna aż trzydzieści cztery. Pełny cykl życia może zostać ukończony w ciągu czternastu dni, w temperaturze około dwudziestu pięciu stopni, a nawet i wyżej. W zimnym klimacie przędziorek zimuje jako jaja lub dorosłe samice w zakamarkach kory drzew, łodyg roślin lub w ściółce liściowej, a także w górnej warstwie gleby u podstawy roślin żywicielskich. Oczywiście to ostatnie pomidorów nie dotyczy. Także mam nadzieję, że te informacje, które postarałem się przekazać w tym filmie, w jakimś stopniu będą dla Ciebie przydatne. No i pamiętaj również o regularnym przeglądzie swoich roślin, tak żeby w miarę szybko zareagować na pojawiające się zagrożenie. Ja Ci dziękuję i do następnego odcinka. Cześć!